Siema, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w Undertale. I tak, w poprzednim odcinku co było? Yy, był koniec Neutral, Neutral Runa. W tym odcinku będziemy sobie już yy, robić kroki na rzecz pacyfista, true pacyfista. Więc musimy troszeczkę zbacktrackować yy, naszą drogę magiczną, to co myśmy zrobili, żeby dojść do, do pieczary Groty Nestle Króla. Musimy trochę się teraz cofnąć. Tutaj tylko zaglądnę, zobaczę, co się zmieniło, bo tak szczerze, to trochę mnie to ciekawi. Tu były te trumny, nie? Nagrywa się to wszystko? Nagrywa. Żeby gafy nie robić, to muszę sprawdzić też. Okej. Jest pusta trumna, okej. Chyba raczej się nigdy nie wypełni, więc trochę ciężko, żeby nie była pusta, no ale dobra. Chciałem sprawdzić dla własnego spokoju. I dla własnej wiedzy. <laughs> Dobra. Bu. Co musimy właściwie teraz zrobić? Zobaczcie tylko, jakie mam itemki. Mam salady, residue. Yy, na pewno będę musiał wrócić się chyba... Na pewno chyba tak. Do Snowdin, o ile pamiętam. Najpierw do Snowdin i potem będzie ok. Oczywiście najpierw jeszcze chcę przez, przez M T T Resort, żeby kupić klucz tam od tej Katy i Brati, żeby wejść do magicznego domu. Ale to zobaczyć za chwilę, do jakiego domu, do czyjego domu to prowadzi. Mm, zjedziemy sobie na razie windą. Dzięki, kurde, twórcy naprawdę, że były tutaj te windy i nie trzeba przepierniczać całego tego tego całego miejsca, nie? Te windy naprawdę tak dużo, tak bardzo ułatwiają wszystko, że, że sobie tego nie wyobrażacie. No i winda jedzie bardzo krótko, no patrzcie, magia! Muzyki nie ma. Ej, czy ja dobrze w sumie robię? Może powinien zadzwonić do kogoś, nie wiem. To, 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 to można było się tego spodziewać, no ale... Koźwa. Um, Okej, no o ile pamiętam, to tam trzeba teraz się cofnąć. O, jest jakiś dźwięk. Znaczy, to nie jest wciąż muzyka. Dziękuję! Może tam po prostu nie było muzyki, nie no, wątpię. Dobra. M T T Resort, dzień do... Ring? Dobra, czyli chyba jednak dobrze się działo, nic nie spieprzyłem. Ktoś dzwoni. Hej! Um, to Undyne. Zamknij mordę, Papyrus. To był twój pomysł. Okej. Okay. Człowieku, musisz dostarczyć coś dla mnie. E, proszę. Jestem Snowdin z, z przodu domu Papyrusa. Cześć, nara. Okej, czyli tak, miałem rację, trzeba iść do Snowdin. Dobra, już mnie gra na szczęście uspokoiła, że wszystko jest w porządku. Jest muzyczka, jest wszystko, ktoś zadzwonił. Od razu człowiek się lepiej czuje, prawda? Prawda, dobra. Wait, bo ja teraz nie mam miejsca bardzo, nie? Eee, zjedzmy dog salad. Mamy jedno miejsce w ekwipunku teraz. Ja mogę to schować do... Nieważne. Fuck it. Dawaj.
No nic innego nie potrzebuję. Dobra. Thank you. Thank you, thank you. Okej. Dobra, czy teraz używamy klucza, teraz idziemy do Snowdin. W sumie Snowdin jest przed tym miejscem, gdzie ten klucz pasuje, więc najpierw może użyjmy klucza? A dopiero potem wróćmy do Snowdin. W sumie, wait. Jak się tędy teraz podróżuje? Tutaj była ta, tutaj była ta akcja z Metatonem. W prawo jest... W prawo jest winda, zajebiście. Spierdalamy do windy. I zjeżdżamy na sam dół, o ile tak sądzę, ale floor one. Okej, zabierz mnie do cukierni. Bądź windo moja. Bądź windo moim senpaiem, który mnie wszędzie wozi. Hmm, save point. W sumie zapiszę sobie po tym kluczu. Tak, tu jest laborato- laboratory. Welcome to my laboratory. Chociaż w sumie może w takim razie waterfall. Mm, nie wiem, jak długo zajmie mi ten otwieranie tego domku. W sumie nie wiem, czy tam cokolwiek jest. Możliwe, że nie. Chociaż w sumie zdążymy tego Snowdin dojść. A. Tralala. Co jest w środku akorna? Akorn, akorn to jest żołądź, prawda? To naprawdę jest zagadka. Chyba żołądź, tak sądzę przynajmniej. I niech mi będzie, że to żołądź. Okej, jesteśmy na miejscu. Siemanko, dzięki. Darmowa taryfa zawsze spoko. I teraz idziemy w lewo. I teraz idziemy tu. Nope. Tu jest dom Blukiego. Tak, tu jest dom Blukiego, czyli tutaj. Okej, tu jest zablokowany. Mm, ale my mamy kluczor. Pip, pip. Okej, drzwi czerwonego są odblokowane. Klucz zniknął. Okej, zgadujcie, czyj to jest dom. Drogi pamiętniczku, y, <laughs> siostra Shairen niedawno się upadła. To smutne. Bez jej siostry ona... Mm, a bez jej siostry nikt nie może, nie ma, nie ma z kim porozmawiać. Więc do niej poszedłem i powiedziałem, że ona, Bluki i ja powinniśmy zrobić jakiś performance razem. Wydawało mi się, że polubiła ten pomysł. Droższy pamiętniczku. <laughs> Pamiętni, pamiętniczku. Yy, lubię kupować... Mm, każdy, <laughs> lubię kupować nowy pamiętnik co każdy wpis, który robię. Kocham kolekcjonować pamiętniki. Najdroższy pamiętniczku. Nasz kuzyn opuścił farmę, żeby zostać treningowym treningowym manekinem, czyli ten treningowy manekin jest też ghostem. No okej. To, to zostawia tylko mnie i Blukiego. Bluki zapytał mnie, czy... Mm, Corporeal? Czy będę chciał być jakiś tam, nie wiem, cokolwiek. I brzmiał strasznie. Czy on chce być, nie wiem, dupa jeża, czy on chce robić karierę do no nie wiem, nie wiem, co znaczy corporeal. Yy, przepraszam bardzo, to nie jest program Potłumaczmy z Arkusyfy, tylko to jest Undertale. Mój, kurwa, mój kochanie pamiętniczku, spotkałem kogoś interesującego. Ostatnio zapostowałem reklamy na mojego ludzkiego fanklubu. Dzisiaj było nasze pierwsze spotkanie. Tylko jedna osoba przyszła. Szczerze, jest głupia i jest... ma obsesję na punkcie kreskówek, ale jest coś zabawna. Chciałbym ją kiedyś spotkać. Mój diary, my dear. Super. Moja kolekcja pamiętników rośnie. Mam teraz pięć. Dear Diary, o, znowu Dear pisze. Zaskoczyła mnie czymś dzisiaj. Narysowała ciało, które chciałaby dla mnie stworzyć. Forma wykracza, przekracza, forma wykraczająca ponad moje naj, najdziksze fantazje. W formie takiej jak ta mógłbym w końcu czuć się sobą. Po tym wszystkim yy, nie ma szans, żebym był teraz gwiazdą. Przepraszam, Bluki. Co? Aha, teraz chyba może być, dobra, teraz może być gwiazdą. Przepraszam, Bluki, moje, moje marzenia nie mogą czekać. Czyli... Yy, fajne jest, że to jest kuźwa firewall z pamiętników, nie można przejść, okej. Yy, tak, to jest kuzyn Blukiego, to jest Mettaton i on ma ciało zrobione przez Alphys. I Alphys to był ten, ten, ten człowiek, ten, który... To był ten potwór, który ma obsesję na punkcie ludzi, no. I jest zafascynowana kreskówkami, wszystko jasne. Czyli Mettaton jest po prostu duchem, który nawiedził automat. I potem już nie był automatem, tylko dostał nowe ciało od Alphys i zaczął nas gonić i potem nas chciał zjeść i tak się to kończy, dobra. Koniec historii, dziękuję, dobranoc i tam przejść nie mogę. Niestety to jest trochę bieda, że tam nie mogę przejść, ale dobra, fuck it. W sumie zadzwońmy do kogoś stąd może, co? Chyba jak się dzwoniło to papa do Undyne, coś się nowego ciało, nie? Co? Włamałeś się do domu kuzyna Napstabluka? To, to... Hej! Jak się on nazywał anyway? Napstablook. Szczęśliwy duch. Okej. To... To jest raczej złe. To nie jest złe. To po prostu jest... Ej? To po prostu mój headcanon, cokolwiek. No okej, oczywiście wymyślił śmieszny joke. No tak. No to tak, tylko wait, czy w sumie Mettaton... Czy Mettaton to było imię ducha? Czy Mettaton to jest imię tego całego robota już? Probably tego całego robota. No ale okej. Okay. Okej. dziewięć minutek mi zajęło wrócenie tutaj i przeglądanie tego domku. Jest pies! Cześć piesku! Dawaj, zapierdzielamy do Snowdin.
Hops, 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 hops. <laughs> Zajebista jest animacja, Jezus Maria, najlepsza na świecie. Okej, powiedz coś ładnego mi. Y jeśli jest gorąco lub zimno, zawsze możesz na mnie liczyć. No okej, ja wiem, że mnie zawiedziesz. I do Hotlandu, i do Snowdin. Pant, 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 pant. Psst, pies podwodny. Dobra, wróć kiedyś, jasne, jasne, że wrócę. Trzeba mieć sobie tak, bo klucz zniknął, jasne. Będziemy musieli teraz iść do Undyne i coś dla niej dostarczyć. Kurde, sama nie potrafi. Um, więc y, chciałbym, żebyś zrobił dla niej przysługę. Y, ja y, potrzebuję cię, żebyś zanim do, dostarczył ten list doktor Alphys. Ha? Czemu nie zrobię tego sama? Um, mm, y, to, to jest dość osobiste, ale jesteśmy przyjaciółmi, więc y, powiem ci. Hotland się. Nawet nie chcę tam iść. Okej. Pewnie znowu padnie, więc masz. Dostałeś list Undyne. O, i jeśli będziesz chciał go przeczytać, zabiję cię. <laughs> Dzięki. Jesteś najlepszy. Super. A ja wam pokażę tricka śmiesznego takiego. Mamy gdzieś tam save'a, nie? Mamy list. Ale dropnijmy go. Wbrew, wbrew wszystkiemu i wbrew logice wyrzuciłeś list. Okej. Nie będziemy go otwierać, bo, bo, bo to będzie spoiler. Ale, ale wywalimy go i pokażę coś, co się stanie. Co? Zgubiłeś list? Co jest, kurde? Jak? Czemu? Ym, to jest nie, nie do pomyślenia. Powinienem naprawdę się na tobie zawieść, ale... Ym, żeby być szczera, jest trochę mi ulżyło. Kiedy poszedłeś, napisałem dużo lepszy list. I tym razem już go nie zgubisz. Zgwarantuję ci to. Dostałeś Undyne list. List, list E I X. I dlaczego poszedłem tam, żeby go dropnąć? Bo chyba jakbyśmy go tam dro dropli przy niej, to ja byś już na nas obraziła. I patrzcie, co teraz się stanie. List jest zbyt silny, żeby być wyrzuconym. Jest lepszy... ten... <laughs> Bierze nad tobą górę. Okej. Tu to jest better list. Dobra, teraz musimy wrócić do Hotland. Hotland Miami. Tralala, la la la. Musimy to deliverować do Alphys. Hotland, dawaj. Z zapłyń mnie tam. Zapłyń mnie do doktora Alphys. Trelala. Nie zakradaj się przed, za domem. Nie zakradaj się za domami ludzi, może być pomylony, pomylony ze śmietnikiem. Dzięki za poradę, na pewno zrozumiała i się przyda. Dobra. Nie pierdziel, tylko mnie wypuść. Thank you, thank you. Chodźmy do góry, zbierzmy save pointa.
I... Zamknięte, okej. Może zapukajmy. Drzwi nie mają miejsca na listy. Czy list tam wrzucić? Slide albo no. Slide. Okej, wrzuciłem list pod, pod drzwi i zapukałem. Ale odsuń się. E, o, nie, czy to kolejny list? Nie chcę go otwierać. Nie mogę go po prostu wysunąć z powrotem? Nie. Nie mogę tego dalej robić. Muszę go przeczytać. Um, I it's shut kind of strongly. Jest trochę, jest ciężko zamknięty, what? Czekaj chwilę. A, drzwi. Alphys? Hej! Jeśli to jest kawał, to... O mój Boże! Czy ty napisałeś ten list? Nie był podpisany, więc nie mam pojęcia, kto... O mój Boże! O nie! To, to słodkie. I ja nie, nie miałem pojęcia, że ty... Ty, ty tak piszesz w taki sposób. To zaskakujące też, ja po tym wszystkim, po tych wszystkich złych rzeczach, które zrobiłam, nie, nie zasługuję na to, żeby być, żeby, żebyś mi przebaczył. Ale to i tak, tak bardzo pasjonujące? Okej. Wie, wiesz co? Okej, zrobię to. To jest naj... Naj, no list, no to, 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 to chociaż tyle mogę, mogę dla ciebie zrobić. Tak, chodźmy na randkę. Super, że Undyne nie podpisała listu. <laughs> Trochę jej się spieprzył ten plan, ale, ale no tyle. Dating start? No tak, oczywiście to jest gra o, o randkach i o robieniu przyjaciół, więc y, Alphys też musiało to zaliczyć. Y, sorry, wciąż się ubieram. Okej. Okej. Jak wyglądam? Mój, mój przyjaciół, mój, przy, mój przyjaciół, mój przyjaciel pomógł mi wybrać tę sukienkę. Ma świetny gust. Anyway, przyjaciółka chyba, dobra. Zróbmy to. Dating start. Ej, czekaj! <laughs> W sumie nie możemy jeszcze zacząć randki. Dating stop. <laughs> Ta gra jest świetna. Yy, muszę dać ci itemy, żeby wznieść twoje statystyki. Yy, to podniesie szansę na pomyślny wynik randki.
Mm. To się nazywa chloroform. Prawda? Anyway, nie, nie martw się, jestem przygotowana. Schowałam prezenty. I've been stockpiling? Aha, na, ta, na randkę tak jak ta. Na początek mam trochę czegoś do czyszczenia zbroi. Pucuj mi zbroję. Będę pucować jak temu temu, jak tym dwóch rycerzom czarnym. Yy, może, chyba nie może tego użyć. Ale mam też trochę wodoodpornego kremu na twoje łuski. Swoje łuski, e, cóż. Co ty na ten magiczny zestaw do naprawienia naprawienia spirki, czyli włóczni, który ja... E, hej! Zapomnijmy o wszystkich itemach. E, po prostu zacznijmy randkę. Dating starty. E, tak, randkujmy. E, czy ty lubisz Amino? Nie! I hej, ty, ja też! Super. <laughs> Pogadaliśmy. Hej, chodźmy gdzieś. Ale gdzie jest dobre miejsce, żeby pójść na randkę? Mam! Chodźmy na śmietnisko. Super! Dobry, dobry, najlepszy plan. Zawsze najlepsze miejsce na randkę to śmietnik. Y, jesteśmy. To miejsce, gdzie Undyne i ja chodzimy cały czas. Y, znajdujemy dużo świetnych rzeczy tutaj. Hech, y, ona naprawdę... Um. No nie! To, to ona! N- nie mogę... Nie mogę pozwolić zobaczyć mnie na randce z tobą. Czemu? Ponieważ... Cóż, o, o, o nie! Nadchodzi. Hej! Tu jesteś, ja... Mm, y, ja w sumie zrozumiałem, że jeśli dostarczysz ten list, może, może to być złym pomysłem dostarczenie go, więc ja to zrobię, daj mi go. Ho? Nie masz go? Nie. Czy widziałeś ją chociaż? Tak. Tak? Więc jest gdzieś blisko. Dzięki. Y, będę szukać dalej. O mój Boże. Cóż, y, to chyba oczywiste, nie? Ja naprawdę ją lubię. Znaczy, znaczy bardziej niż lubię inne osoby. Przykro mi. Po prostu zrozumiałam, że byłoby śmiesz... Byłoby może fajnie pójść na trochę udawaną randkę z tobą, żeby poczuć, żebyś się poczuł lepiej. Cóż, brzmi nawet gorzej, jeśli to tak teraz tego posłuchałem. Przykro mi, znowu spieprzyłam. Undyne jest osobą, którą, którą ja bym naprawdę chciał iść na randkę. Wiem, ale ona jest trochę poza moją ligą.
Nie tak, że ty jesteś, że nie jesteś fajny, ale Undyne, ona jest taka pewna i silna i śmieszna, znaczy zabawna. Ja jestem nikim. Fraudem jestem, nie, nie pamiętam, nie wiem co to jest. Jestem... Jestem królewską... Sciencystą, tą właśnie, tą naukowcem królewskim dokładnie, ale... Wszystko co robię to ranię ludzi. Powiedziałem jej tyle kłamstw, ona myśli, że ja... Ona myśli, że jestem bar... jestem dużo fajniejsza niż, niż tak naprawdę jestem. Jeśli się do niej zbliży, ona... Ona się dowie prawdy o mnie. Co powinnam zrobić? No powiedz jej tą prawdę, da? Prawdę? Ale jeśli powiem jej to, ona mnie znienawidzi. Czy, czy, czy to nie jest lepiej tym, tym sposobem, żeby żyć kłamstwem, kiedy wszyscy, kiedy oboje ludzi jest, są szczęśliwych? Lepiej żyć kłamstwem, czy gdzie... Kurwa, Arek, wysłów się, ty chuju! Czy, le... czy lepiej żyć kłamstwem, które sprawia, że oboje ludzi jest szczęśliwych, czy prawdą, która sprawi, że nikt nie jest? Mówią bądź sobą, ale naprawdę nie wiem, kim, kim jestem. Raczej wolałabym być tą, za co lubią mnie ludzie. Heh. Nie, no masz rację. Codziennie jestem przestraszona. Przestraszona, że... Przestraszona, co się stanie, jeśli ludzie się o mnie dowiedzą. Naprawdę będą zranieni z mojego powodu. Ale jak mogę powiedzieć Undyne prawdę? Nie mam tyle pewności. Spieprzę znowu. Jak mogę poćwiczyć? Okej, zróbmy roleplaya. Niech będzie. Roleplay? To w sumie brzmi zabawnie. Okej, którą będziesz? You'll be Undyne, I'll be Undyne. No to chyba logiczne, że ja muszę być Undyne, skoro ty już będziesz sobą Alphys, to, to będzie better, prawda? Y, no. O, right, oczywiście, tak. <laughs> M. Czyli cześć Undyne, co... Jak się dzisiaj czujesz? You're cute? I'm fine. Ha, ha, ha. Dobrze, dobrze usłyszeć to. Um, więc chciałabym powiedzieć ci coś. <laughs> Then she kisses you. Co, co jest, Alphys? Um, widzisz, ja... Y, nie byłam z tobą szczera. Widzisz, ja... O, zapomnij. Undyne. Ja nie chcę ci powiedzieć, co, co, co ja czuję. Jesteś taka, taka dzielna i silna i miła. Zawsze słuchasz mnie, kiedy mówię moje nerdowskie rzeczy. Zawsze robisz to, co możesz, żebym poczuła się, się specjalna. Mówisz...
Mówisz mi, że zlejesz każdego, kto wejdzie na moją drogę. Undyne! Ja nie mogę tego dalej ciągnąć. Ja jestem w ciebie szalenie zakochana! A, trzymaj mnie, Undyne! Trzymaj mnie! <laughs> Siemanko, witam w mojej kuchni. Y, co ty właśnie powiedziałaś? Um, Undyne! Ja, ja tylko... Hej! Ła, czekaj chwilę. Twoje ubranie, y, twój strój jest bardzo słodki. Co, co za okazja? Czekaj chwilę. Czy wy dwaj, dwoje jesteście na randce? Y, tak? To znaczy, nie, znaczy myliśmy, ale ja... Byliśmy tylko, replayowaliśmy jako ja i ty. Co? Chodzi o to, że ja... Undyne, ja... Super. Ja kłamałam w stosunku do ciebie. Y, o czym? O wszystkim. Ja mówiłam ci, że... E, do, do, dobra. O tym właśnie kłamała, nie będę tego nawet próbował tłumaczyć. Okej. O, o Aminę, a Amino widziałem, że ona kłamała z tą historią, bo to widziałem. Alphys! Ja tylko chciałem ci zaimponować. Chciałem, żebyś myślała, że jestem mądra i, i fajna. To... A, że, że nie jestem tylko jakąś, jakimś nerdowskim przegrywem. Alphys. Undyne, ja, ja naprawdę myślę, że jesteś miła, okej? Okay? Alphys. Sz. Sz. <laughs> To jest zajebiste. <laughs> Alphys. I ta gra jest zajebista. Naprawdę też myślę, że jesteś miła, ale musisz sobie... Musisz to zrozumieć, że wszystko, co powiedziałaś, nie ma dla mnie znaczenia. Mam gdzieś, czy oglądasz jakieś bajeczki dla dzieci, czy tam jakieś inne książki historii. Dla mnie wszystko to, to jest tylko nerdowski syf. To, co w sobie lubię, jest to, że jesteś pasjonatką, jesteś analityczna. Yy, nie ma znaczenia, co to jest, ty się tym przejmujesz. sto procent, na maksymalną mocą. Więc nie musisz kłamać. Nie chcę, żebyś musiała kłamać komukolwiek. Alphys, chcę ci pomóc stać się szczęśliwą tą, kim jesteś. I wiem, że tylko, że jedyne, czego potrzebujesz, to, to trening. Chyba się śmietnik zagotował. Undyne, ty... Ty będziesz mnie trenować? Pff, co? Ja? <laughs> Siemanko. Ja. Papyrus to zrobi. Bum. Get those, get those bones shaking. To czas, żeby przebiec sto okrążeń. Super. Gotowi? Zaraz włączę licznik. Undyne, ja postaram się.
O mój Boże! Halo, co to za muzyka? Ona żartowała, co nie? Te... Te... Te, te kreskówki, te komiksy. One wciąż są prawdą, prawda? A, anime jest prawdą, prawda? No nie. Nie! Nie! Mogę... Czuję, jak moje serce się teraz łamie. Nie, nie, nie mogę tego przeżyć. Muszę być silna. Muszę to przeżyć, muszę być silna. Dla Alphys. Dziękuję ci, człowieku, za powiedzenie mi prawdy. Mm, postaram się... Zrobię to, co mogę, żeby żyć w tym świecie. <laughs> Do zobaczenia. Okej. No i znowu jestem kuźwa na kwiatkach. Aha, w sumie, w sumie byliśmy na randce na śmietnisku. No niech będzie. Okej. Okay. Wydostajemy się z tej wody. Tak, tak, tak. Śmieci mnie pełnią determinacją. Co, co innego mogły mi zrobić śmieci? Wydostajmy się stąd, tak, tak, tak w ogóle. Coś tu jest? Jest. Zajebiście. Amino? Ring? Y, cześć. Czyż to nie mój... Jeśli, y, czyż to nie jest mój drogi przyjaciel, który, który mi ufa? To Papyrus. Twój also... Twój również wspólny przyjaciel, co? Alphys i ja skończyliśmy trening wcześniej. Bardzo wcześniej. Bardzo, więc wysłajmy do domu. Bardzo domu. Y, teraz. Czuję się na tyle silny bez powodu. Y, powinieneś... Ja czuję, że powinieneś sam pójść do niej, do, do jej laboratorium, do jej laboratorium domu. Mam tylko dobre przeczucia o tym. Do zobaczenia. Okej. No i laboratorium domu pójdziemy sobie w przyszłym odcinku. Ale już się ustawimy w tym. Już się ustawię w tym, żeby potem nie latać na kolejnym. W sumie mógłbym to zrobić. Czyli mógłbym tam przejść poza filmami, ale to mi zajmie tylko minutę do, do płynięcia tam, więc... Na, zrobię to teraz. O, jest net pies, idealnie się złożyło. Płynąć na łódce, jasne, z Hotland. Okej, lecimy. Znaczy, płyniemy, znaczy skaczemy w sumie po wodzie. Klap, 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 tralala. Woda jest dzisiaj dzika, to dobre szczęście. Mamy dobre, mamy, mamy, mamy szczęście, cokolwiek. No good luck to nie jest dobre szczęście, tylko to po prostu jest szczęście, tak wytłumaczone. Dobra. Pójdziemy sobie tam w przyszłym odcinku i w przyszłym odcinku naprawdę już zacznie się yy, kolejny event jakby fabularny, nie będzie jakiejś znowu kolejnej głupiej randki, będzie coś, coś, coś na co wszyscy czekacie, czyli zwroty akcji, fabuła, inne fajne rzeczy, że oj, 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 kutasy z nieba lecą. I dzięki za oglądanie, do moich kolejnych filmów was zapraszam, cześć! Halo, i znowu źle wyłączyłem nagrywanie, bo, bo ta gra jest śmieszna bez borderlessa i muszę klikać piętnaście razy, zatrzymaj nagrywanie, hehe, bajo.